W Wiedźminie konsolowym walka jest dużo bardziej dynamiczna, dużo bardziej efektowna. Wprowadziliśmy nowe ciosy, wprowadziliśmy nowe animacje ciosów, a także poprawiliśmy samą mechanikę, dzięki czemu gracz ma wrażenie, że jeszcze bardziej wpływa na to, co postać robi. W tej chwili nie są to statyczne walki, nie są to walki jakieś udawane, tylko wszystko wygląda jak w takim prawdziwie dobrym hollywoodzkim filmie. Wprowadziliśmy nowe elementy walki, jak na przykład finta, jak na przykład parowanie, dzięki czemu gracz też ma możliwość większej interakcji z otoczeniem. Także myślę, że w tej chwili Powrót Białego Wilka spełnia wszelkie standardy takiego dobrego action R P G na konsolę nowej generacji.